Drodzy bracia, prezbiterzy, siostry i bracia. To pierwszy raz, kiedy mogę przewodniczyć mszy Krzyżma Świętego w naszej warszawskiej archikatedrze. Nie ukrywam więc wzruszenia, przejęcia, tremy i stresu. Pierwszy raz tu na tej mszy przewodniczę, ale pewnie na palcach jednej ręki mógłbym policzyć lata, kiedy w niej nie uczestniczyłem. Zawsze czekałem na nią z niecierpliwością serca i potrzebą, by znów spotkać się na modlitwie z biskupem miejsca, w którym akurat byłem. Najczęściej było to w Poznaniu. A także by spotkać się z braćmi księżmi, by uczestniczyć w poświęceniu olejów i odnowić kapłańskie zobowiązania, a przez to powrócić duchowo do dnia moich święceń prezbiteratu. Pewnie macie podobnie, o czym świadczy wasza obecność tutaj tak liczna, w miejscu, w którym zdecydowana większość z was przyjęła sakrament święceń. Chciałbym na tych niepowtarzalnych dorocznych mszach świętych, jeśli Pan Bóg da nam się spotykać, rozważać z wami kolejne aspekty naszego kapłańskiego powołania. Na początek chciałbym powiedzieć o tym, co dla mnie jest najważniejsze, to znaczy o pokorze księdza. Gdyby zapytać wiernych, jakiego pasterza potrzebują, to ta cnota byłaby pierwsza lub jedna z pierwszych. Tak, wszyscy chcemy księdza pokornego, podobnie jak chcemy biskupa pokornego. Nie przede wszystkim inteligentnego, przedsiębiorczego, wymownego, sprytnego, wysportowanego czy ładnego. Chcemy pokornego, takiego jak pisał ksiądz Twardowski, który sobą nie zasłania Boga, który potrafi się schować, uniżyć, umniejszyć, uniewidocznić, by bardziej widoczny był Pan. To z powodu braku pokory, z powodu buty i wyniosłości pasterzy ludzie bardzo dziś cierpią i odchodzą od Boga, a na pewno od Kościoła. Człowiek pokorny, także pokorny ksiądz, to oczywiście nie ktoś taki, kto pozwala siebie upokarzać, traktować przemocowo i niegodnie, kto woli się nie odzywać i się nie ujawniać. To nie człowiek bezradny, nie ciapa i nie milczek.
Pokora przejawia się w zdrowym oglądzie siebie, innych, świata i rzeczy. We wdzięczności z powodu otrzymanych łask, darów i talentów. To także równowaga w rozeznaniu tego, co jest dla nas i dla innych dobre. To zdolność do, do zrobienia nieraz kroku wstecz, by spojrzeć na potrzeby innych. Pokora pozwala innych prosić o pomoc i jest gotowością, by pomoc od innych przyjąć. To także zdolność, jakże potrzebna, cenna i rzadka, by umieć przyznać się do swoich błędów i wyciągnąć z nich właściwe wnioski. To wreszcie zdrowy dystans do własnych sukcesów, a także do ludzkich pochwał i chwał. Nie one przecież decydują o naszej wartości. Pokora księdza to także świadomość własnej przemijalności, upływu życia, skończoności naszych zamiarów. Człowiek pokorny wie, że nie jest wieczny, a to bardzo wpływa na sposób, w jaki kształtuje swoje życie, jak buduje swoje relacje, jak mówi, myśli i postępuje. W pysze jest zawsze bezczelna arogancja, chcąca ustawić wszystkich i wszystko i wszystko podporządkować sobie. Łudzi się ona naiwnym przekonaniem o własnej nieprzemijalności. Te postawy całkowicie demaskuje dopiero śmierć. To o taką pokorę modli się psalmista w przepięknym psalmie sto trzydziestym pierwszym. Panie, moje serce się nie pyszni i oczy moje nie są wyniosłe. Nie gonię za tym, co wielkie albo co przerasta moje siły. Przeciwnie, wprowadziłem porządek do mojej duszy, jak niemowlę u swej matki. Jak niemowlę, tak jest we mnie moja dusza. O takiej pokorze wspomina także święta siostra Faustyna w dzienniczku, gdy pisze: O pokoro, piękny kwiecie, widzę, jak mało dusz cię posiada. Czy dlatego, żeś taka piękna, a zarazem trudna, aby cię zdobyć? O tak, jedno i drugie. Sam Bóg w niej znajduje upodobanie. Nad duszą pokorną są uchylone upusty niebieskie i spływa na nią łask morze. O pokoro, zakorzeń się głęboko w całej istocie mojej. O dziewico najczystsza, ale i najpokorniejsza, dopomóż mi zdobyć głęboką pokorę. Teraz rozumiem, dlaczego jest tak mało świętych, bo mało dusz jest głęboko pokornych.
Tak, drodzy bracia, dołączmy do tej niewielkiej grupy ludzi głęboko pokornych, jak wzór tego mamy w Maryi, tej pokornej służebnicy pańskiej, matce kapłanów. Bardzo przejmującym elementem liturgii święcej, w której przed laty uczestniczyliśmy, była litania do wszystkich świętych. Podczas niej leżeliśmy krzyżem. Święty Jan Paweł drugi w swojej autobiograficznej opowieści Dar i Tajemnica powie, że ten gest pokazuje samą istotę duchowości kapłańskiej. Jest przejmujący. Padając na ziemię, pokazaliśmy wszystkim właśnie to, że nie jesteśmy najważniejsi, że chcemy być w swoim posługiwaniu posługującymi. Chcemy być pokorni. Ludzie, gdy leżeliśmy krzyżem, chcąc na nas spojrzeć, musieli pochylić głowy, zniżyć je. Nie dało się inaczej. Tak samo jak apostołowie, którzy musieli pochylić głowy, gdy w wieczerniku Chrystus ukląkł, aby obmyć im nogi. Będziemy to rozważać już dziś wieczorem. Tak, Chrystus jest tym, który uniżył samego siebie, przyjmując postać sługi. Nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, co nam powie święty Paweł w przejmującym kawałku listu do Filipian. Leżąc wtedy na ziemi, byliśmy tak nisko, że niżej się już nie dało. Dotknęliśmy ziemi. Ziemia to po łacinie humus, a pokora humilitas. Pokora to dotykanie ziemi, stąpanie po niej. To także dotykanie tego, co w człowieku jest z ziemi. Jakiż kochany jest przez ludzi ksiądz, który nie jest daleko od ludzi, od zwykłych przyziemnych spraw, przyziemnych trosk, przyziemnych grzechów, przyziemnych szczęść i nieszczęść. Być pokornym w kapłańskiej posłudze oznacza więc także gotowość realnego pójścia do wszystkich. Tak, drodzy bracia, idźcie do nich chętnie. W imię Chrystusa, pokornego sługi wszystkich. Kilka miesięcy temu papież Franciszek był w Weronie, gdzie spotkał się z duchowieństwem. Przestrzegał tam przed stawianiem siebie w centrum, przed aktywizmem, niegorliwością, połowicznością, przed przeżywaniem posługi duszpasterskiej jedynie jako sposobu na autopromocję.
Grozi nam, mówił, że nasza posługa będzie spełniania w logice promowania siebie i szukania aprobaty i kariery, zamiast być poświęceniem swojego życia Ewangelii i bezinteresowną służbą Kościołowi. Jako księża bądźcie nie tylko przy roześmianych i zdrowych, bądźcie także, a nawet szczególnie, przy cierpiących, niezależnie od wieku. Cierpiących tak na ciele, jak i na duszy. Przy ludziach wyczerpanych, zniszczonych, samotnych. Bądźcie przy starszych, którzy w znacznej części wypełniają nasze kościoły. Dziękujcie Bogu za ich wiarę i dobroć. Nie lekceważcie ich. Wasza pokora będzie się także wyrażała w tym, że będziecie i przy tych, którzy, nawet jeśli zostali ochrzczeni, nigdy nie poznali Bożej miłości. Przy tych, dla których Bóg jest teoretyczny, płaski, nieprawdopodobny, przegrywając w ich sercu z nowoczesnym światem szkiełka i oka. Iluż takich ludzi jest w Warszawie i jej okolicach? Ci ludzie na sprawy Boże reagują obojętnością, oddaleniem od Kościoła, a nawet agresją. Wbrew temu, co mówi Psalm sto piąty, wcale nie szukają Bożego oblicza. Nie rozumieją też świętego Augustyna, który powie, że nasze serce jest niespokojne, dopóki nie spocznie w Bogu. Śmieją się z tego. My jesteśmy spokojni bez Boga, a zwłaszcza bez Jego Kościoła, mówią. Nie wolno ich jednak zostawić. Róbcie wszystko, wysilajcie się, ale przede wszystkim kochajcie ich. Łatwo ich odepchnąć, łatwo im zabronić, zacząć od wymagań, od rygorów, a często nawet na nich skończyć. Łatwo jest nie okazywać ludziom cierpliwości, tylko gwałtowność. Nie prosić, tylko żądać. Nie słuchać, tylko przemawiać. Nie rozumieć, tylko twierdzić. Nie dawać, tylko brać. Łatwo jest uprawiać kult świętego spokoju. Parafie muszą być w kontakcie z rodzinami, z życiem ludzi i z życiem społeczności, mówi papież Franciszek. Muszą być domami o drzwiach zawsze otwartych, aby wychodzić innym na spotkanie. I to ważne, aby owemu zbliżaniu się ku drugiemu towarzyszyła jasna propozycja wiary. Chodzi o otwarcie drzwi, aby Jezus mógł wyjść z całą radością swojego przesłania.
Módlmy się, mówi papież, za nasze parafie, aby nie stanowiły tylko funkcjonalnych biur, ale ożywione duchem misyjnym były miejscami przekazywania wiary oraz świadectwa miłości. Oby takie były nasze parafie i miejsca, w których posługujemy. Drodzy bracia, to wszystko nie stanie się jednak bez modlitwy. Nie ma tabletki na pokorę, nie ma przyspieszonego jej kursu albo sklepu, w którym można byłoby ją kupić. Pokorę można jednak sobie wymodlić. To ważne, aby ludzie uważali was za księży rozmodlonych, by widzieli was nie tylko biegających, ale także klęczących. Ten przykład modlitwy będzie już bardzo nawracający. Ale módlcie się też i sami, gdy nikt nie widzi. Módlcie się osobiście i wiernie. Oby wasza dusza zawsze pragnęła Boga. Obyście jak psalmista ze słynnego psalmu sześćdziesiątego trzeciego byli tymi, którzy wpatrują się w Pana. Chcą Go wielbić przez całe swe życie, nasycać Jego obecnością swoją duszę. Psalmista już rozpoznał, że łaska Boża jest cenniejsza od życia. Chce więc Panu za nią dziękować. We wspomnianym przemówieniu sprzed kilku miesięcy papież Franciszek powiedział: pamiętajmy o naszym powołaniu. Przyjmujmy je każdego dnia i trwajmy przy Panu na modlitwie. Są trudne chwile opuszczenia i wtedy pamiętajmy o pierwszym powołaniu i nabierzmy siły. Nie zatrzymujmy się w chwilach rozczarowania, ale stawiajmy im opór. Życie jest pełne radości, ale także mrocznych chwil. Stawiajcie im opór. Miejcie odwagę iść naprzód i stawiać opór temu, co mroczne. Właśnie modlitwa taką odwagę wam da. Pan ustrzeże was od upadku, a jeśli upadniecie, pomoże wam się szybko pozbierać. Ustrzeże was także od upadku w pychę i stawi was wobec swej chwały. Będziecie mogli wdzięcznie i radośnie powtarzać za świętym Janem, co usłyszeliśmy przed chwilą. Temu, który nas miłuje i który przez krew swoją uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił królestwem i kapłanami dla Boga i Ojca swojego, Jemu chwała i moc.
Drodzy bracia, jesteście potrzebni dziś światu i Kościołowi, być może nawet bardziej niż kiedykolwiek. Dbajcie o powołanie. Nie o swoje powołanie, jak się często mówi, bo powołanie nie jest twoje ani moje. Dbajcie o powołanie otrzymane, podarowane, jak niczym niezasłużony skarb. Nie uciekajcie od kapłańskiej dyscypliny. Bez niej niczego sensownego się nie zbuduje. Nie uciekajcie od sakramentów, zwłaszcza sakramentu pokuty, i nie uciekajcie od uczciwych rozmów o sobie i swojej drodze z tymi, których Kościół na tej drodze postawił. To też jest element troski o kapłańską pokorę. Bardzo was proszę o gorliwość. Prosiłem o to w dniu ingresu i proszę dzisiaj. Nie bądźmy jacy tacy, nie bądźmy byle jacy. Powtarzajmy często zdanie ze znanego nam psalmu. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Przywróć mi radość z bycia księdzem. A jeśli taką radość w sobie mam, ugruntuj ją we mnie, Panie. Pragnijmy każdego dnia być pokornym księdzem. Nie tylko przeżyć dany dzień jako ksiądz, ale być księdzem w całości i na całego. Drodzy bracia, przeżywając tę mszę krzyżma, chciałbym jeszcze na chwilę zatrzymać się przy ważnym geście z naszych święceń, który z pewnością pamiętamy. Chodzi o namaszczenie. Najpierw biskup położył na nas swoje dłonie, a potem namaścił nasze. Papież Benedykt szesnasty, tłumacząc ten gest, mówi, że Pan wziął nas wtedy w swoje posiadanie. Powiedział: należysz do mnie, strzegą cię moje dłonie, pozostań w moich dłoniach i oddaj mi twoje dłonie. Pan nałożył na nas ręce, mówi ten wielki papież, a teraz chce naszych rąk, aby w świecie stały się Jego rękami. Pragnie, żeby nie były już narzędziem służącym do zawłaszczania sobie rzeczy, ludzi i świata, aby go, uczynić go swoją własnością, lecz by przekazywały Jego boski dotyk, oddając się na służbę miłości.
Namaszczone dłonie, kończy papież Benedykt, powinny być znakiem zdolności namaszczonego do pokornego obdarowywania innych. Piękne słowa. Warto wracać często do modlitwy, jaką wypowiedział biskup, namaszczając nasze dłonie. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś codzienną ofiarę ze swojego życia składał Bogu. Tak, chodzi o codzienną ofiarę ze wszystkiego, czym jesteśmy i co posiadamy. Ofiara ta nas nigdy nie ograbia, nie upokarza, ale przeciwnie, ubogaca, uwzniośla. Niczego nam nie zabiera, ale przeciwnie, wszystko nam daje. Jej szczytem jest Najświętsza Eucharystia, którą od dnia święceń mamy zaszczyt sprawować. W niej, łącząc się z ofiarą Chrystusa, potwierdzamy nasze pokorne oddanie się Panu. Znalazłem Dawida, mojego sługę, śpiewaliśmy przed chwilą w psalmie responsoryjnym. Namaściłem go świętym olejem, by ręka moja zawsze przy nim była i umacniało go moje ramię. Tak, Bóg znalazł nie tylko Dawida, znalazł także nas. Pewnego dnia powiedział do nas, do każdego inaczej, w inny sposób, niepowtarzalny i jedyny: pójdź za mną, ja Ciebie chcę. Znam Cię, znam Twoje historie, Twoje wspaniałości i Twoje ułomności, Twoją wielkość i Twoją słabość. I właśnie Ciebie chcę. Jego ręka zawsze jest przy nas. Umacnia nas Jego ramię. Z Nim moja wierność i łaska. To znów Psalm osiemdziesiąty dziewiąty. W moim imieniu Jego moc wywyższona. On będzie wołał do mnie: Ty jesteś moim Ojcem, moim Bogiem, opoką mojego zbawienia. Wołajmy więc do Niego każdego dnia. Nie wyrywajmy się z Jego dłoni. Nikt ich nie wyrwie z mojej ręki, mówi Chrystus. Nie wyrywajmy się jednak i my sami. Dziękujmy dzisiaj za tamten dzień, za dzień naszych święceń. Kilkadziesiąt, kilkanaście, kilka lat temu, a może niecały rok temu. Dzień pamiętny i ciągle żywy.
Drodzy bracia, poświęcone za chwilę oleje będziemy używać przez cały rok we wszystkich kościołach naszej archidiecezji. Wszystkie są z tego samego źródła, z tej katedry, z tej mszy. W ten sposób wyrazi się także jedność między nami, wspólnota, którą pomimo trudności i pęknięć chcemy cierpliwie i pokornie tworzyć. Dziękuję Wam za tę wspólnotę. Dziękuję każdemu z Was, począwszy od księży emerytów po neoprezbiterów. Dziękuję księżom pracującym na terenie archidiecezji i poza jej granicami. Dziękuję szczególnie chorym braciom i tym, którzy przeżywają teraz noce ciemne. Dziękuję za wytrwałość i pokorę. Biskup niczego nie zrobi bez księży. Możemy napisać nie wiem jakie programy naprawcze kościoła i parafii, ale jak nie będzie gorliwych księży, to te programy będą tylko bladym świstkiem. Raz jeszcze więc dziękuję Wam za Waszą obecność i za Waszą gorliwość. Wzruszyłem się kiedyś, słysząc, jak to w jednym z afrykańskich narzeczy ludzie składają sobie małżeńską przysięgę. Mówią wtedy: i przyrzekam, że będę Cię kochał na całe moje serce. Pomyślałem sobie, że podobną przysięgę składamy w dniu naszych święceń, a jest ona wyrazem naszej tęsknoty i pokornej miłości. Jezu, przyrzekam, że będę Cię kochał na całe moje serce. Nie na pół mojego serca, nie na trzy czwarte i nie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Przyrzekam, że będę Cię kochał na całe moje serce. Bądźmy wierni tej przysiędze. Amen.